2, 1, ogień. 4 lewy, w 3 prawy, w 3 lewy średni in, 3 prawy, 130, 130, schamuj do 2 lewy późny, 2 lewy późny, 60, 4 prawy po kuli, 70, 3 lewy in, w 3 prawy szybki, 110, 110, schamuj do 3 prawy out, przechodzi w 1 prawy lewy na shooter. Przechodzi w 1 prawy lewy na shooter. 3 prawy nie tnij szybki. W 3 lewy syf tnij, 60, 4 prawy do szczytu długi, szczyt prawą, hopa, 60, od szczytu lewy wąsko, 50, 4 lewy wąsko, 4, 5, 50, bardzo długi, 4 lewy, 130, 5 prawy, szczytem bardzo długi, w 6 lewy in, w 4 prawy, szczyt prawą,
A co lewy, kurwa? Poczekaj, 4 prawy.
szczyt prawą
Dalej.
i szczyt prawą, 70, 3 prawy szczytem, 4 lewy, lotna i 4 lewy.
Dalej.